Rzeczywiście ostatnio Polacy są straszeni gender. Słyszymy głównie z ambony, że gender to jest największy wróg kobiet, wróg rodziny, wróg dzieci. A co to naprawdę jest gender, warto wiedzieć. Gender to nauka. Nauka, która mówi, że istnieje płeć biologiczna. No, rodzi się dziecko i widać, czy to jest chłopiec, czy dziewczynka. Ale oprócz tej płci biologicznej mamy płeć kulturową, płeć społeczną. I ta płeć jest już zależna od wychowania, od kultury, od religii, od panujących zwyczajów. Weźmy taki prosty przykład. Ubranie. Kiedyś kobiety chodziły wyłącznie w sukniach, a teraz chodzą w spodniach. Kilkaset lat temu było nie do pomyślenia, żeby kobieta chodziła w spodniach. No bo takie były uwarunkowania kulturowe. Inne uwarunkowanie kulturowe. Kobiety nie mogły się uczyć, nie mogły się kształcić, nie mogły mieć własnego majątku, nawet na ulicę same nie mogły wychodzić.
To nie było takie złe rozwiązanie.
Wszystko <laughs> dla mężczyzn pewnie i dobre, wygodne. A teraz kobiety już mogą się kształcić, mogą zajmować wszystkie najwyższe stanowiska, mają prawa polityczne, chociaż trudno w to uwierzyć, ale w Szwajcarii jeszcze na początku lat 80. w jednym z kantonów kobiety nie miały praw wyborczych. A więc dosłownie 30 parę lat temu. I teraz, czy to rzeczywiście trzeba zmieniać? Czy mamy na to wpływ? No mamy wpływ, dlatego że to są również uwarunkowania w naszej mentalności. Skoro my jesteśmy wychowani w określonej kulturze, w określonych zwyczajach, w określonej panującej religii, tak jak w Polsce, no to tak właśnie uważamy, że kobieta, no to jest pogląd prawicy, powinna głównie zajmować się domem, dziećmi, to słynne niemieckie 3K, kuchnia, kołyska i kościół. A kobiety chcą czegoś innego. Dlaczego kobiety w Polsce nie mają dzieci? Nie chcą mieć dzieci. 30% młodych Polek mówi, że nigdy nie chce mieć dzieci, bo chce robić karierę, chce prowadzić niezależne życie. No między innymi dlatego, że to na kobiecie spoczywa cały obowiązek wychowania dzieci. Mężczyźni raczej się od tego odżegnują.
Odżegnują.
Jeżeli kobieta zostaje sama, to zazwyczaj ona zostaje z dzieckiem. Jakie jest niesprawiedliwe powiedzenie, że dziecko się może dobrze wychowywać tylko w rodzinie, gdzie jest ojciec i matka. Na co powiedzieć o tych tysiącach, setkach tysięcy dzieci, które wychowują same matki. Mój ojciec umarł, kiedy miałam 6 lat. Zostałyśmy z mamą same. No uważam, że jestem bardzo dobrze wychowana.
A więc nie wolno takich stereotypów przekazywać, bo one są szkodliwe.
Nie, nie przeczę.
Dziecko się może świetnie wychowywać w rodzinie, gdzie jest ojciec i matka, i może się źle wychowywać.
Dziecko może wychowywać w tej rodzinie, w której istnieje wychowanie.
Jeżeli w tej... Tak, i w której istnieje miłość, nie ma przemocy, nie ma wulgaryzmów, no w ogóle życie jakoś jest zorganizowane dobrze.
Ale proszę mi powiedzieć taką rzecz, przepraszam, że przerywam. Pytanie mam następujące. Czy my rzeczywiście w tej chwili tą całą dyskusją nie przesadzamy, czy nie robimy za dużo wokół tego szumu w sytuacji, kiedy...
To znaczy na pewno za dużo szumu, tylko kto robi ten szum? Kościół, ponieważ to biskupi wystosowali list przeciwko gender, rzekomo w obronie rodziny. Prawica, wręcz posłanka Kempa zorganizowała zespół Stop Gender, a ten gender, czyli ta nauka, mówi, że jeżeli nie wyzbędziemy się pewnych stereotypów, no to stale kobiety będą mniej zarabiać i wobec tego kobiety nie będą rodzić dzieci, jeżeli będą chciały robić karierę zawodową. I dlatego ja zawsze powtarzam, że gender jest największym przyjacielem rodziny, bo jeżeli będzie rodzina na zasadach partnerskich, przecież kobieta może urodzić dziecko, to nie ulega wątpliwości, mężczyzna nie może. Ale już karmić dziecko, kąpać, przewijać, wszystko przy dziecku może zrobić mężczyzna. Nie mówię, że ma robić wszystko, ale trzeba sobie podzielić te obowiązki domowe i wtedy życie stanie się łatwiejsze.
Czy nie myśli Pani, że jest następująca sytuacja, że godzimy się na to, żeby świat się cywilizował i bardzo gwałtownie zmieniał, bo się zmienia, ale w kwestiach seksualnych, moralnych chcemy pozostać dalej gdzieś bardzo z tyłu.
To znaczy Kościół chce, żeby społeczeństwo pozostawało z tyłu.
No, 80% społeczeństwa.
Ale bardzo wielu katolików nie zgadza się pod tym względem z naukami Kościoła. Przecież Kościół ciągle mówi, że zabroniona jest antykoncepcja, a 80% ludzi wierzących stosuje antykoncepcję.
Obłożymy ich ekskomuniką.
Zabroniony jest seks pozamałżeński, zdrady. No przecież ludzie się zdradzają, nie czarujmy się, że wśród katolików to już wszyscy są wiernymi mężami i wiernymi żonami.